Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim vlogu. Cieszę się jak zawsze, że jesteście i że dołączyliście. Dzisiaj właśnie przyszłam do domu, um, odwiozłam dzieci do szkoły i wzięłam sobie dzień wolny. Także dzisiaj mój dzień, ale wiecie, jak się jest mamą, to się właśnie spędza ten dzień e, nadrabianiem, sprzątaniem i e, takimi tam rzeczami. A mam coś, co muszę naprawdę sprzątnąć. Także jak widzicie, jesteśmy w dużym pokoju, choinka stoi. Plan na dzisiaj, żeby choinka nie stała. Także już od e, kilku dni za to się zabieram. Nie męczyło mnie to za bardzo, bo wiedziałam, że zrobi się i tak jeszcze nie jest tak późno. Wiem, że niektórzy ściągają choinkę zaraz e, po świętach. U nas lubimy, żeby postała tydzień, dwa, troszeczkę dłużej tym razem jest. Już tam mam pudełka przygotowane, także będę się zbierać za rozbieranie jej.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna
Zanim e, przystąpię do odkurzania, czas e, na przerwę. Zrobiłam sobie herbatkę. Takie drugie śniadanie, bo już jest jedenasta trzydzieści. Pierwszego nie jadłam, no ale nie byłam zbyt głodna dzisiaj rano, także nie ma problemu. Mam tutaj moją książeczkę i e, sobie troszeczkę się zrelaksuję, zanim wyciągnę pranie, zacznę składać i odkurzać. Także choinka rozebrana, tak sobie myślałam, bo powiedziałam, czy może nie powiedziałam, lepiej później niż wcale. Także w tej sytuacji to się na pewno sprawdza.
Bo po co miałam się śpieszyć i ściągać tą choinkę, jeżeli naprawdę nie było takiej potrzeby, nam nie przeszkadzała, lubimy światełka na choince, jak się świecą wieczorem, położymy się pooglądać telewizor, także fajna atmosfera i fajnie sobie ją tak utrzymywać. Ale jeżeli już jesteśmy w ogóle na tym temacie lepiej później niż wcale, chciałam jeszcze nawrócić ostatni raz, wybaczcie mnie, jeżeli Was to nie interesuje, takie tematy, ale ponieważ moje dzieci są w szkole i wiem, że dużo z Was również ma dzieci, wspomina w komentarzach o dzieciach albo o wnukach i sytuacje takie jak tutaj są w Ameryce martwią Was, szczególnie że spora liczba Was również ogląda mnie z Ameryki. Także chciałam wrócić do tego, bo akurat tutaj lepiej później niż wcale to w ogóle nie miało sensu. I takie sytuacje, co doszło do tego, że ten chłopczyk poszczelił swoją nauczycielkę, mogły być, to nie musiało się stać. Jedynie tylko dlatego, jakby e, szkoła, a mianowicie dyrektor i wicedyrektor, posłuchał nauczycielki, jej ostrzeżeń, jej obaw za pierwszym razem. E, tydzień przed tym, co się stało, chłopczyk przyniósł do szkoły naboje. I nauczycielka poszła do, z tym właśnie do, dyrektor, do dyrektora czy wicedyrektora i była oczywiście podenerwowana całą sytuacją, bo to nie jest normalne, żeby dziecko przyniosło naboje do szkoły, jaki jest powód tego, ale e, powiedziano jej, że dramatyzuje. <laughs> Także oświadczam tylko fakty, e, to co wiem i co już wyszło na jaw. W dzień, kiedy chłopczyk poszczelił tą nauczycielkę, było oświadczone dla dyrektora szkoły, że chłopczyk ma pistolet. Także chłopczyk wziął, wezwany został do ofisu, przeszukany został jego plecak. Mianowicie chłopczyk sam nie był przeszukany. Ponoć powodem było to, że on był niepełnoletni. Ale pomyślcie sobie, mając pistolet na sobie jako sześcioletnie dziecko, nie wiem jak musiałbyś, gdzie chowasz ten pistolet, żeby dorosła osoba nie zauważyła tego. Jak pracowałam w Newport News, chłopczyk przyszedł, tak przytaczam tą historię, ponieważ ma w jakiś sposób sens. Chłopczyk przyszedł do biblioteki, on był chyba w trzeciej albo czwartej klasie i kręcił się po bibliotece, bo akurat wtedy sprzedawaliśmy książki. Już wtedy zauważyłam, że coś jest nie tak, no ale dobrze, jeżeli był zainteresowany kupnem książki, ma prawo sobie popatrzeć i pooglądać i pochodzić po bibliotece. W pewnym momencie zauważyłam, że szybko wychodzi z biblioteki. Zatrzymałam go Mówiąc, patrząc się na niego i tak widocznie nie ma, nie wziął niczego, nie, ale tak chciałam się zapytać, czy, czy coś znalazł, co by chciał kupić. Czasami dzieci nie mają pieniędzy i jeżeli jest taka sytuacja, gdzie ja mogę pomóc, bo mamy ekstra pieniądze w bibliotece, często pomagam takim dzieciom, ale coś mi nie grało i patrząc na niego zauważyłam, że coś mu odstaje w nogawce od nogi. I tam była taka cieniutka książeczka, którą włożył przez spodnie do nogawki w nodze i jak się zapytałam, co to jest, bardzo się zdenerwował i już nie chciałam dalej ciągnąć ten, tej sprawy, zaprowadziłam go do dyrektorki. Dyrektorka bardzo fajnie pociągnęła dalej tą sprawę, także chłopczyk przeprosił za to, co się stało. Już nie pamiętam, jakie były konsekwencje tego, co zrobił. Ale dlaczego przytaczam tą sytuację? Tylko dlatego, że on chował cieniutką książkę w nogawce swoich spodni. A tutaj mówimy o pistolecie. I jak to jest możliwe, że bo, będąc poinformowanym tym, że dziecko ma pistolet przy sobie czy w plecaku, jest wezwane do dyrektora i ten pistolet nie jest znaleziony. A kilka godzin później, bo to było gdzieś koło godziny jedenastej, a przed godziną drugą postrzelił tą nauczycielkę. Coś jest nie tak. To nie jest, że to jest nienormalne, bo to ja, sytuacje takie tutaj są, zdarzają się bardzo często, aż za często, gdzie obawy czy jakieś e, takie rzeczy są przytłaczane do dyrektorów szkoły i one nie są wysłuchiwane, wysłane. Nauczyciel nie jest wysłuchany do końca. Właśnie kiedy może nie za każdym razem dyrektor powie, że nauczyciel dramatyzuje, ale te obawy czy po prostu jakieś uwagi są ignorowane i popychane na drugie miejsce. I właśnie dlatego tak się dzieje, że dzieci posuwają się krok po kroku dalej. Także taka jest sytuacja i tutaj na pewno to mogło być, tego, to nie musiało się stać, ale stało się. I wcale mnie to nie dziwi. Będąc w szkole w dzień w dzień, pracując w szkole, jestem przy takich sytuacjach, gdzie są ignorowane, gdzie nauczyciele obawy są ignorowane, apele nauczycieli są ignorowane i później właśnie dochodzi do takich sytuacji, gdzie już nie można ich zignorować, ale często gęsto jest za późno. Także to są moje takie szybkie myśli na ten temat i chciałabym, żeby tutaj w szkołach, może nie wszystkich, ale To się dzieje, ale w dużo szkołach tak się dzieje, gdzie nauczyciele też są wysłuchiwani. Nauczycieli obawy i uwagi są wysłuchiwane i nie są ignorowane. Często jest tak, że prawa dziecka i prawa rodziców są stawiane na pierwszym miejscu. Czy ten rodzic, czy to dziecko ma rację, czy nie ma racji. Nauczyciel jest odstawiany na bok i traktowany bardzo źle. Także tak króciutko chciałam Wam streścić to, co chodzi mi po głowie, jak jestem dzisiaj w domu, sprzątam sobie, relaksuję się, wzięłam sobie taki dzień mentalny dla siebie. Nawet jak sprzątam, to je, pomo-, mogę się zrelaksować, także nie muszę leżeć, nie muszę robić wszystkiego dla siebie. To, co robię koło domu, to właśnie robię dla siebie i dla moich dzieci i to mi spra-, sprawia radość, nawet jeżeli czasami po skończeniu tych wszystkich czynności jestem zmęczona. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie, za to, że jesteście razem ze mną na moim kanale, że jesteście tutaj w tym filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście łapki w górę, kciuki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji. Bardzo mnie cieszy to, jak dochodzi nas tutaj coraz więcej. Numer rośnie bardzo powolutku, ale rośnie i to się liczy. Także do następnego razu. Widzimy się wkrótce. Czeka nas weekend już. Nagramy coś interesującego z weekendu. Mam nadzieję, że Wy macie fajny dzień, że jesteście zdrowi i że trzymacie się dobrze. Na razie. Pa, pa!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.